Cześć, z tej strony Tomix i witam was znowu w Hello Neighbor. Będziemy grali na modzie, gdzie będzie mnie gonił Foxy. Jest on o wiele za szybki, boję się go pomocy. <laughs> Kliknij F, żeby zawołać Foxy'ego. No, pomijam to. Pierwszy akt. O kur... Już tego wystraszyłem ogólnie.
Hey.
Zawołam go. O! Boże! O kur... To wiele za szybki. Ja nie wiem, co on odpierdziela. Mam tylko nadzieję, że on tu nie może jakoś wejść. Ej, dobra, ogólnie on wybił jakieś okno. Chyba na dole. Boże, co to są za dźwięki?
Hello. Goodbye.
Co ty robisz? On robi. Nie wiem, co on zrobić ogólnie. Bye bye. Tylko biorę magnes i mnie nie ma. O kur... Co on robi? Ja biorę ten klucz. Jest tam. Mam. Wszedłem do Cheater Way, ale ja to pierniczę.
Hey.
Foxy! O! Cześć. Ziomek, ziomek, ziomek. Ja nie rozumiem, co on robi.
Hey.
Triggeruję go tutaj.
Hey.
O. Ja chcę, żeby on się jakoś śmiesznie zgliczował czy coś. Nie wiem, czy on może w ogóle. O! Jak rzucę w niego śmietnikiem?
Hey.
Okej, nie interesują go śmietniki. O, o, o. Dobra. Dobra.
Nie wiem, czy to był jakiś inny mod mieszany z Foxym, ale wiedziałem, że da się wybrać nocną wersję.
Tak.
Nie.
Ja wiem, ona się nazywa Nightmare, nie będę tego grał. No.
Okej. Nie.
Hell no. Jak się przechodziło piwnicę? Bo ja jestem w piwnicy, jak ją przejść? Dobra, piwnicę też przechodzę Cheater Way, jestem małym cheaterem. Czemu gra mi chodzi w slow-mo? Ta gra chodzi legitnie w slow-mo.
Może Forest żeśmy traktować do Foxy'ego?
Dobra, to gramy w slow-mo. <laughs> Chyba przydałoby się to naprawić.
Jest.
To będzie sąsiad czy Foxy?
A ponownie Foxy. O ja, jaka to. O to chodziło. Sąsiad! Taka transformacja. No, to po prostu sąsiad.
O i teraz już nie chodzi w slow-mo. On mi zrobił. O. Akt drugi. Press F to shout for Foxy. Ale go tu jeszcze nie ma, prawda? Ja kliknąłem, ale nie przyszedł. Może i lepiej, co?
Może i lepiej.
Dla mnie lepiej.
Blinding Light. Nagle jest aż krzyk.
O nie, ja go już słyszę.
Czy można krzyknąć podczas cutscenki?
Hey.
Aaaa! <laughs>
<laughs>
Foxy ma bardzo kiepską piwnicę. Ja się chcę zgliczować stąd. <laughs> Ja nie chcę tu być. <laughs> I killed myself. Ja go nie wołam. <laughs> No gdzie? Wygliczył mnie stąd, gro. Wiem, że jesteś tak zgliczowaną grą, że...
Wiadomo, co Hello Neighbor jest tak zepsuty. Dajesz!
No czemu nagle...
Pokaż.
Nie.
Bądź w jego linii oczy.
Dobra, normal.
Your horror doing it, but in that part is all over the place.
Chodź tu, Foxy. O fuck, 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 fuck. Może wołanie go nie jest najlepszym pomysłem.
Yeah, no, no. Zacząłem słyszeć kroki.
To był straight up zawał.
Yep.
Nagle słyszę jakieś 1000 kroków.
No tutaj musisz grać stealthy na pewno. Musimy.
On mnie widział.
O, box item!
Co to było?
Nie wiem.
Ja pier...
Czemu ma orbę światła?
Dlaczego don't worry? Patrz, ale on mnie nie widzi, on jest stupid.
No pressure.
On trzęsie mi pudełkami, jak tylko chodzi.
Foxy, zgub troszeczkę wagi.
Czemu wszystko mnie morduje?
Tomek, ty musisz zgubić troszeczkę wagi.
Dlaczego mnie wszystko morduje w tej grze, Max?
Tomek, moja postać musi schudnąć. Od tego całego straszenia. Nie mogę przeskoczyć. To wleciałeś w ziemię jak kamień.
Foxy chyba jeszcze nie wie o tym moim pudełkowym królestwie.
Pudle. Potrzebujesz kręcikołka.
<laughs> Kręci kołka. Ja wiem, gdzie one są, ale...
Yes.
I'm scared.
You're spooked.
To jest na pewno intended way. Doskoczę na tą rurę? Doskoczyłem. Proszę, <laughs> proszę! Błagam!
Nie.
Ja jestem zesrany 24/7 grając w to. Nie ma chwili Mam wrażenie, że ta gra znowu chodzi w slow-mo.
O, więcej czasu reakcji masz.
Szafa, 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 szafa. On wie, że tu jestem ogólnie.
Hey. Yes. Hey.
Jak wyjdę teraz na bank, zginę.
Tak, 100%. Tak ja przestał.
Pieprzaj. Przeżyłem.
How the fuck did you survive that?
Nie wiem. O nie.
Ona dla mnie nie wie.
O, nie wie.
Co tam za kosiarka się włączyła?
Nie, to Joy of Creation sound effects.
Co on robi? Wodą go oblałem! Powinien mieć zwarcie!
Nie, te natoniki już były tak długo w deszczu, że nie dostałyby zwarcia.
A no tak, to jest ten Joy of Creation.
Nie, i to praktycznie większość.
Cześć, Foxy. Nie widzę, dlaczego nie mogę po prostu doskoczyć na trampolinę. To jest glitch, ale tak, jak zbudujesz wystarczająco dużą wieżę z pudełek, doskoczysz na tą trampolinę.
Do it.
Ale jest też to be fair. Nie, nie.
Hello, I'm a neighbor.
Czemu mam wrażenie, że ten mod ma jakieś dziwne zabezpieczenia przede mną?
Albo nagrywa się, masz po prostu luck -5.
It looks like it.
Nagrywka to jest po prostu debuff.
Bo ja nie mogę nic zrobić, dosłownie. Nie wiem, mam wrażenie, że ta nagrywka coś po prostu spieprzyła z fizyką w mojej grze. What the fuck is that? O!
<laughs>
Ja się odwróciłem w stronę.
Jakbyś miał tylko jeszcze jedno pudełko, może by się udało.
Ja się odwróciłem w stronę, w którym go nie było i nagle tam był.
All of a suddenly.
Skąd on wiedział, żeby wejść po tej drabinie?
Może ci usłyszał? Nie.
Ja pierdolę.
Well, już wiemy, jak to się skończy, jak nie trafisz. O! Goodbye, Foxy! No, on sam biegnie.
Slow motion się włączyło.
Foxy rozwalił coś u ciebie w domu w Neighbor.
Jak ja doskoczyłem?
Jak se pudełko miałeś.
Ja pierdzielę, dosłownie to byłaby pewna śmierć.
Tak.
Let's go! <laughs> To nie był intended way!
Let's go, baby.
O nie. Ta, aha, na pewno będę shoutował do Foxiego, nie? Teraz. W tym momencie. Już jest ciemno. Dobra. Chodź tu.
Hey. Break a window. What? Boy. Holy shit. Gdzie on poleciał?
Czy tu się da przejść?
No tak. Ja, neighbor nie ma akcesu do reszty domu, tak na wyższych piętrach.
Ma.
Nie ma jak nie pozwolisz mu. O, chyba już słyszycie.
Nie było mnie tu.
Ej.
Ja go chyba miskliknie zawołałem.
Tak.
Żryj klej! Nie trafiłem, jeszcze się odbił od słupa.
Nie trafiłeś, on zrobił unik.
Masz w mordę, ty.
Hello, Foxy! Yeah.
Zostaw mnie! To tak trzyma jabłko. Ogryzek w sensie.
Ew.
Dobra, jak się przechodzi tą grę? Czekaj, muszę pomyśleć. Czy tu gdzieś był parasol? Bo to jest must have.
Be careful. Chyba trzeba prąd włączyć, też, żeby rozmrozić kartę.
No to nie jest takie proste. Okej, latarka, przyda się.
A. Zobaczcie się!
Ja pierdzielę, wybiłem okno. Ono mnie nie wie, na pewno. Otworzę sobie to, bo Neighbor chyba nie robi tak jak w starych wersjach, że barykaduje drzwi.
Chyba w nowszych wersjach tak nie robi.
Czemu coś mi mówi, że on może przefrunąć T-posem nad tym?
Yeah. Może? Chcesz sprawdzić?
No na razie bym tego nie otwierał.
Why?
Bo on stamtąd może tu wskoczyć.
The door is stuck! The door is stuck!
On się wpierdzielił w swojego trapa?
I'm back here! The door is stuck!
Teraz tylko nie spaść na dół. Powinno być git. Yep. Yeah. Okej, jako iż on nie ma dostępu na to piętro, bo chyba nie ma.
Czy jesteś pewien, że te krzesła jakby blokują drzwi? Chyba tylko blokowanie drzwi nie działa poprawnie tutaj.
Dlaczego? To niedobrze.
Pomagasz FNAF segment, biuro.
The door stuck. Wiesz co, Max, to nawet lepiej, tak szczerze.
Tak.
I don't care.
Szafa. Tam.
W sumie nie blokuje nic, ale piwnica była na pewno zablokowana.
No.
Nie?
Nie, nie było. Chyba wszystkie krzesła nie blokują drzew?
Drzwi? No to wtedy...
Drzwi.
Ja jestem po drugiej stronie tego. A, bo tu krzesło powinno być przecież.
A.
Tak? Ja chcę coś spróbować.
<laughs> Shit to be fucked.
Coś mi mówi, że to zadziała. Widzisz ten przełącznik? Ja I don't think so, że on jest jakoś broniony.
Yeah. Chyba musisz mniejszym obiektem, Tomek.
Ale buta mogę. O!
O, o, o.
O nie.
Come on! Karton mleka?
Frick. Did I fucked up my game? O!
Wyciągnij lampę! Tutaj popycha w złą stronę. O, przewróciło.
Tak. A co to robiło?
Otworzyło klucz chyba.
Niełatwo i to jest do minigierki już pierwszej. Ha, to mi się nie przyda. Gdzie jakiś parasol był do zgarnięcia? Ale parasol chyba akurat tyle to wiesz, że jest must have. O, parasol.
No, there it is.
Ja pierdolę! This is fucking, fucking Sparta!
<laughs> What the fuck? <laughs> Oh, he's stuck! He's stuck! On jest na twojej property!
Ale muszę przyznać, że się zesrałem ogólnie.
Ja też. Jeszcze, ale śmiech, to po prostu się odbił od ciebie.
On wraca, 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 on wraca. Szybko.
Już latarką rzucić.
Let's go.
Okay.
Pierwsza minigierka na stealth. A myślisz, że na niego działa stealth?
Jak to jest Hello Neighbor AI, to tak.
Tak, tak, tak. Owszem. Teraz działa ten glitch, tak? Jak już jest...
<laughs>
Ogórki, bo widziałem, że jeden z manekinów miał ogórki. To mam, nie? Wezmę dwa te i wezmę dwa butelkowe pink sosy. I straight up będę po prostu rzucał.
Lepiej być bezpiecznym.
LeBron James.
Ja jedź. Dobra, to tylko się aktywuje, Tomek, kiedy jesteś w tamtym pudełku, możesz bliżej.
Trafiłem? Tak. Trafiłem!
Trafiłeś.
Nara. Zdecydowanie za długo czasu tu spędziłem. <laughs> Kradnę ci ten sos.
Tak.
Albo wiesz co? W dupę go wsadź. Jest, mamy abilitkę. Ta gra mnie tak wkurzyła i ja nie będę tego przechodził intended.
Ja no.
Budujemy wieżę z pudełek. Ale jeszcze łom muszę dosięgnąć.
Magnes?
I don't care at all. W ogóle nie wiem, gdzie ten lis chodzi.
No to nie, zostaniesz Foxy'ego gdzieś blisko. O.
On jest blisko.
Chodzi. Kucnij, kucnij, będziesz niewidzialny przecież.
Ja go słyszę tutaj, w tym pokoju.
Hmm.
Myślisz, że wejdzie przez okno?
Zobaczymy.
Zawołałbym go dla mema, ale chyba mi zniszczy pudełka.
Możesz. There you go.
Tam jest globus. What the fuck? Motherfuck, co to było? Dobra, niech łom się chłodzi. Okej, mamy łom. Mamy bananowe Pepsi.
Soda.
Wziąłem ten parasol? Wziąłem ten parasol. Co to tańczy? Co to, jak się nazywa ten hi-hat? Potrzebuję go. Czerwone to muszę na samą górę jakoś wejść. Tam chyba nic nie ma, to po prostu jeździło. Mogę nie wyrzucać tych binoculars.
Nie idź, nie idź tam. Tam są brakujące poligony i ściany.
Widziałem właśnie.
What?
Co to jest za miejsce?
<laughs>
Ej, pierwszy raz to widzę w Hello Neighbor.
Ja też.
Już myślałem, że nie będę mógł stąd wrócić.
That would be funny. Not actually. Po tobą może jest?
Nie wiem, ale wiem, że mnie zauważył. Gdzie on jest?
A że przy niebieskim jest.
Tu chyba kolejka była, bo ja chcę teraz drogę do kolejki znaleźć ogólnie.
Okej.
To nie jest kolejka. I mean, jestem całkiem wysoko.
Yep.
Już nie.
Hello, Foxy.
Jaka była...
Goodbye, Foxy.
Auto mi przyjechało!
<laughs> Zostań przejechany.
A Foxy też? Proszę, jego by się przydało! Poczekaj, a łom w sumie chyba jest tylko do tych drzwi. Po prostu za jego plecami.
Ej! Odstaw łom. What?
<laughs> Co to był za pow?
Nie wiem. No, odstaw łom po prostu tutaj gdzieś. Should be.
Ej, dobrze, że teraz jest noc, bo ten pokój.
Yep.
Tylko czy ja tam dam radę wejść? Gdzie są te drzwi noc?
A na jakimś balkonie.
Tutaj.
Czekałem na dzień.
Bo teraz się chciałem dostać do tego dziennego pokoju, nie? To nie powinno być otwarte. Ale nie będę płakał. A nie, bo wodę przecież wypukałem.
No.
To powinno. Nie mogę wyjść. Mogę. Proszę nie usłysz tego, Glamruś. Glamruś? O. To tutaj. Ja jakbym miał latarkę.
Gdybyś miał tylko Maćka, on by miał latarkę.
Albo tą czapkę. Gdzie jest ta czapka? Nie, coś źle to zrobiłem.
I'm pretty sure, że po prostu te rzeczy muszą być po prostu w okolicy, tam gdzie muszą być.
Nie wiem, wolę się po prostu upewnić, bo to jest Hello Neighbor, jeszcze mi się ta gitara zaraz pewnie wgliczuje pod podłogę. Dobra, niech ta czapka jest tak. Poduszka.
To jest korolka.
Tutaj poduszka, tak?
I guess.
Dobrze rozumiem? A deskorolka przy poduszce. Znaczy tylko latarki mi brakuje.
Tak.
Czemu ja mówię, o, to nie ta latarka, ale it work, I guess. Proszę. Jest! Odmrożę ci tą kartę i wykorzystam wszystkie twoje środki na karcie.
O. Aha! Wydamy wszystkie twoje środki na twojej karcie, kupując V-Bucksy.
Kupimy <laughs> 10 miliardów fałdolców, będziesz spłukany. To tam jest, bo nie pamiętam.
Zeskakujesz? Wejdź przez okno.
I don't care.
Gramofonem musisz zesrać te rośliny.
<laughs> Fuck gramofon. Oj.
Po co? Po co komu gramofon nie możesz wejść?
Kiedyś... Nie mogę!
Po co komu gramofon nie możesz wejść?
Nie! Nie mogę.
The door is stuck! The door is stuck!
Nie, ja nie żartuję, autentycznie nie mogę. Gdzie jest kolejka górska?
Gdzie jest? O, tutaj jest.
Zawsze trzeba narzekać, wtedy się wszystko znajdzie.
Yep.
Tu jest...
Po to krzesło jest za.
I don't care.
There you go. Okay, to krzesło miało odblokować.
Nie zesraj się tam, Foxy. Exactly.
Now!
Teraz trzeba poczekać, aż to przyjedzie jak coś. Trochę to potrwa, wiesz?
Może wyszczeliście krzesłem nam na dach?
No nie! Teraz!
Fucking jumpscare. Nie.
Przestań być na moim ekranie. Dzięki. <laughs> A po co ma być noc?
Chciał dzień.
Ale jest... Byłaby noc. O nie. Nie zapamiętałem tego, że to jest tak proste. To było łatwiejsze jak mi zadałem od supermarketu. Padnij, pało. Okej, to było jakieś proste.
A Foxy'ego myślisz, że mogę powalić?
Zależy, zobaczymy.
Ja chyba nie chcę tego testować tak do końca.
Ja no.
Akurat to pudełko, które jest teraz mi bardzo potrzebne, postanowiło akurat na chwilę zacząć się zachowywać racjonalnie. Akurat w tej milisekundzie musiało, nie? Nie mogło poczekać. Nie. Ciekawe, czy finalnie...
Jest bardziej pamiętasz inny.
W którą stronę było to teraz wiszące gówno?
W drugą stronę w drugą stronę fucking coś, fucking bokiem, fucking ass, fucking dźwig.
Ale straszne. Ej, czemu...
Ja to musi się wbić porządnie, Tomek. Musi się to wbić.
Właśnie to po prostu przestało się wbijać.
Dlatego to nie miało momentum po prostu.
Jestem.
You did it! Fucking finally.
Mamy wszystkie abilitki. Spierdzielam stąd. Hey, the man has fallen into the river in Lego City.
Hi. Hey. Hey, I'm in the house one the river in Lego City.
No mam wszystkie abilitki, nie?
To.
Stealth, ten knock i...
Tak. Yep. Jump.
Ale to jest głośne. To są dźwięki Foxy'ego czy The Thinga? I don't care, nie podchodzę tam.
Fucking cegła.
Mam tu klocki Lego. Cegły Lego. Chociaż mogę się przyjrzeć z bliska.
Krzesło.
Mam double jumpa, przecież jestem idiotą. Mogłem tu skoczyć bez niczego. Mam double jumpa. Wydaje mi się, że skipnąłem w ogóle całkowicie jeden fragment piwnicy. Czy to będzie Foxy czy Neighbor, jak myślisz? Neighbor pewnie.
Neighbor.
Ja uważam grę za przeszedniętą. Dziękujemy za oglądanie. I widzimy się kiedyś.
Bye bye.